No i drodzy widzowie, mamy takie coś. To będzie cała beczka 70 tysięcy litrów. I będziemy sobie lać RSM do tego. Robimy łoża pod beczkę, bo beczka jest bez tych podpór. Wojtek, jesteś teraz na vlogu. Ekstremalna wymiana tarczy. Będzie co puszczać w internecie. Dawaj.
Tam jest kabel gdzieś. Chcesz okulary?
Dawaj. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Ale one brudne. Dobra, trzymaj bestię. Jak nie chcę po dobroci, to trzeba siłą. Weź tego palca, bo ci go utnę. Teraz ciekawe, czy pójdzie. O, nie. Jeszcze nie tak prosto. Dawaj, zobaczymy teraz. Aha. Już będzie lepszy. Aaaa! Znowu!
Weź kurwa inny.
<laughs> Trzeci raz.
Weź sobie inny kurwa ten.
Dobra.
Weź teraz puknij to od góry.
Tak się wymienia właśnie, naprawia się Boscha, proszę państwa, jak za czasów sąsiadów. Aj, idzie, idzie. Czy to się kręciło? Czemu to się kręci?
No kurwa, daj sklinować, o.
Nie klnij, bo dzieci oglądają. Ja pierniczę.
Nie róbcie tego w domu. Jest niebezpieczne.
Dobra, trzeba jeszcze raz spróbować.
To tutaj blaszki nie może być.
Teraz pytanie, czy pójdzie?
Czekaj, bo jeszcze nie sklinowałem.
<laughs> Patrz!
Mówię.
Patrz na to! A, ciepła.
Widzisz, mówiłem, blaszkę wytnij. To puść.
Ja pierniczę.
Blaszkę ciepłe.
Już dawno się tak nie ten. Nie sklinowało.
No już raz tak robiłem, tylko że piłką do metalu to robiłem.
O, ale skubana trzymała. Ja pierniczę. No i gitara.
To jest niebezpieczne, nie róbcie tego w domu.
No, brat poleca. <laughs> Ekstremalna wymiana tarczy. <laughs> Teraz tak. Ty, a no to tak powinno być, nie?
No tak.
Znowu się pewnie sklinuje. To nie ma co ten. Za mocno. O i gitara.
Czy ona sama dociągnie, kurwa, znowu będzie to samo.
Dobra. Chcesz okulary? Co się stało? A wiesz o tym, że teraz wyskoczy bezpiecznik?
Wiem, super.
Bo jest dziesiątka. Myślałem, że to poobcinasz.
Co? No to stałem, już. Tu pierdolę, już mam rurę tutaj z tamtą stronę.
No, w sumie dobra. Dobra.
Tu musisz trzymać to.
Gdzie?
To całe.
No.
Z tą rurą. I to, trzymasz.
No. Aha, to. No.
To masz trzymać, a nie naciągać.
Tu na stronę.
Nie wiem.
Od siebie, dobra. No.
Bez różnicy.
No i chyba. Ja muszę iść tam łączyć.
To muszę trzymać Boscha cały czas włączonego?
No bo on ma...
Weź tam tatę na chwilę, niech tam stoi.
Dobra, idę.
Trzeba bezpiecznie było dać większy.
No dziesiątka jest, muszę szesnastkę założyć. Teraz nie włączysz go.
No i jak? Co inaczej?
Dobra, odejdź, odejdź. Mocno to trzyma?
No kawałek trzymam.
Ło, z tej strony.
Mówię, dlatego wyłączyłem jakąś.
Od dołu.
Nie powiedziałeś tacie, żeby tam stał.
Trzeba go nie włączyć.
Tak, kurwa, cały czas na obrotach był Bosch.
<laughs> Sąsiad jedzie. Będzie na vlogu! Dawaj! <laughs> Tylko do przechowalni się zmieść. <laughs> No?
Hamulce ma nawet. Przedni tył to nie.
<laughs> O, ty, a czekasz, aż czy turbina ochłodzi?
Czemu?
Ty zatrzesz ją.
Ale wlot zrobił.
Będziesz
<laughs>
Kiblo rurka jest, jest!
na vlogu. <laughs> Się załapiesz.
Czego nie przyjechał jeszcze potrzebie?
Kurwa, taki zajechany będzie.
MC. O, tam jedzie, patrz.
Ale patrz, od słońca już ma.
Ninja. No.
Co?
Od słońca.
A, no bo to z przednią szybą było.
O, patrzcie. Filtr.
Ale mam, kurwa nie mogę znaleźć, bo mam taki okrągły stożkowy.
Ty.
Nie mogę znaleźć, kurwa.
Ktoś tu gniazdo założył.
Nie, to jest tego.
A tak dla ozdoby.
No, po ostatnim tym wyjeździe. Jeszcze.
Gdzieś ty jeździł?
Po bagnie.
Fajnie. Wiatrak, wiatrak.
Ja się zatopiłem kładem w bagnie.
Nie, to jest oryginalne.
<laughs> Chłodzenie.
No.
<laughs> Kurwa.
To jest oryginalne, tak?
No, no, delikatnie trzeba, bo to wiesz.
Może dać ci większą chłodnicę.
A na cholerę, jak starcza.
Ty, mamy od tego, od autobusu.
A starcza tak.
Nie, od Golfa mam jaką większą.
Ogólnie nie.
Ty, a to od autobusu by tak fajnie tutaj z przodu jakbyś dał ją tak.
O kurwa.
Wiesz, jak to fajnie wyglądałoby?
To na tego. Kogo odpaliłem, coś zgasł tego, bo wiesz.
A gdzie od...
Pozdrów swoją, jesteś na żywo.
Tak?
No.
Panie! <laughs>
A to? Do czego?
Oj!
Printa pygniesz!
Ostatnio kurwa jakoś coś tak się wjebałem do rowu, że przeniku w ogóle nie było widać. Nie? I kurwa dupę, nie? Wie, dupa akurat po jednej stronie bardziej siedział, bo wie, wykrzyż dostał. I dupa. Nie wyjechałem za chuja. Dupę chciałem wyszarpać z tego błota. No co ty? Dupa chociaż lekko, ale nie wyciągnę.
Tak, możemy na domku do piachu?
Zostało tak, że...
Tam idźcie, idźcie sobie. Tylko nie wpadnijcie do dołu.
Co? Co się stało?
Materiału sobie teraz pokupować, blachy jeszcze.
Jedziemy do domu.
Rurek. Bo to rzeźbił dalej.
Zawracałem.
Ja się coś kurwa zobaczył, czy to ten jakiś kurwa.
Damian, tamtędy nie.
Teraz to żyga chuj, bo to już rurka idzie, nie?
Ta. Zobaczymy, jak tu furę się odpala. Tam jest zapłon. Tylko nie wyjeb... Uważaj na płot! Bo to... <laughs>